Czy sądzi pan, że nowy zarząd Kompanii Węglowej zdoła wyprowadzić tę spółkę na prostą, zważywszy na no, ciężkie warunki na rynku węgla?
Panie redaktorze, śledząc, co się dzieje i będąc wewnątrz tego wszystkiego, co się dzieje w polskim górnictwie, mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że nowy zarząd, a przede wszystkim osoba lidera w tym zarządzie, pan prezes Mirosław Taras, jest pewną gwarancją, że te działania, które muszą być podjęte, zostaną przeprowadzone z sukcesem. Ja głęboko wierzę, że kompania węglowa, będąca w bardzo trudnej sytuacji, ma szansę wyjść na prostą i to jeszcze w tym roku.
Rozumiem, że prezes Taras może liczyć na pełne, mocne wsparcie ze strony właściciela.
To jest absolutnie pewne, ale najważniejsze jest pełne wsparcie na poziomie rządu. Myślę tutaj o panu premierze Tusku, który dał duże pełnomocnictwa prezesowi Tarasowi. Olbrzymie wsparcie ze strony nadzoru właścicielskiego Ministerstwa Gospodarki, a oprócz tego, jak pan redaktor wie, został powołany międzyresortowy zespół składający się z sekretarzy i podsekretarzy stanu, który na bieżąco w ciągu trzydziestu dni od zaanonsowania tego przez pana premiera Tuska ma podać pewne rozwiązania, które pozwolą tą sytuację w kompanii węglowej zmienić.
A jeżeli chodzi o międzynarodowy rynek węgla, bo wiadomo, że położenie polskich producentów jest ściśle związane z tym, co się dzieje na rynku światowym. Pan profesor jest optymistą, czy należy jednak ze sceptycyzmem podchodzić do chociażby cen węgla energetycznego i możliwości chociażby niewielkiego ich wzrostu?
Ja dysponuję różnego rodzaju prognozami różnych banków, instytucji międzynarodowych. One nie są zbyt optymistyczne. Ta cena węgla prawdopodobnie w najbliższym okresie czasu będzie się utrzymywała na poziomie około dziewięćdziesięciu dolarów za tonę, myślę o węglu energetycznym. Natomiast dla polskiego rynku będą ważne trzy elementy. Przede wszystkim jak zachowa się rynek niemiecki. Rynek niemiecki, który w ubiegłym roku zaimportował największą ilość węgla w Unii Europejskiej, ponad pięćdziesiąt milionów ton. W tej chwili na poziomie koalicyjnym rządu niemieckiego toczy się debata dotycząca dopłat czy subwencji do energii odnawialnej. Chodzi o ustalenie górnego limitu dopłat.
Sytuacja na Ukrainie też będzie miała wpływ na rynek węgla kamiennego w Europie i również w Polsce. A jeżeli chodzi o Polskę, to istotnym elementem będzie również sprawa związana z transportem kolejowym. W czerwcu i w drugiej połowie roku zostają uruchomione projekty modernizacji sieci kolejowej, chyba pięćdziesiąt cztery projekty, o ile sobie przypominam, w tym dwie magistrale, ta nadodrzańska i węglówka. To może powodować określone problemy z transportem węgla kamiennego do odbiorców i tutaj z tym problemem również musimy sobie jakoś poradzić. Dobrze, że w zespole tym międzyresortowym jest przedstawiciel Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju.